Koniec lekcji, była ładna pogoda. Wiosna zbliżała się wielkimi krokami. W szkole nawet nie było aż tak źle. Humor poprawił nam Piotr z naszej klasy. Tryskało z niego szczęście tak jak z Borysa Kał. Piotr cały czas opowiadał żarty i się z nami śmiał. To dobry chłopak. Ino trochę gruby. Był pewnym siebie ślonokiem z idealnym akcentem. Raz na stołówce zjadł osiemnaście roladzi czterysta klusek. Przez co Paweł się zdenerwował, bo nie zostawił nic dla niego. Miłosz całe szczęście miał swoje żarcie. Gdyby to dla niego nic nie zostało, prawdopodobnie wsysnąłby całą szkołę razem z Piotrem i Pawłem. Wyszliśmy przed szkołę jeszcze chwilę pobakać, zanim każdy zawinie się do swojej meliny. Widzę Piotera idącego w stronę swojego moplika. Siema, Hanysie. Witajcie gorole. Kajle się piękny. Jada do domu. Matka naważyła w pierony bigosu. Leca to opierdolić, zanim stary przyjdzie. To wypierdalaj, grubasie. O co ci łazi, tuczniku? O gówno gnoju jeden. Gówno to moż w batach. Znowu oszamałeś pół stołówki. Zjadłem tylko czternaście schabowych i cztery garce gulaszu, a ty jak zwykle opierdoliłeś ich sześćdziesiąt, grubasie. Dziewczyny, nie kłóćcie się. Obaj jesteście spasionymi cwelami, więc po co jechanie się od grubasów? Ty się nie odzywaj, chudaszka, po bocie zjem. A łamał ci ktoś gilę kiedyś, kuta się jeden. Dobra, wyluzuj jej, Boże jedyny. Ja dobra, jowo smola pitam do dom, trzymcie się. Staliśmy jeszcze trochę na placu i kurzyliśmy. Gdy nagle usłyszeliśmy głośne kurwa. Wychylam się za winkla. I widzę Piotra, obok niego leżał obalony skuter. Jowo zajebia za to, kiedy to zrobił. My nic nie zrobiliśmy, to był Marcel. Obaliłeś mi skuterka, frędzu. Pewnie jak do niego podchodziłeś, to wyjebałeś go basem, tłusty gnoju. Borys go zrobił w konia, a ten w to uwierzył. Dobra, przyznawać się, kiedy to był. Teraz za karę pójdziesz piechty do domu. Nie wybaczę ci nigdy tego, co uczyniłeś w wyrolu. Miałem smaka na te schabowe, a ty mi je zjadłeś. Stury i krucho. Czyli to ty wyjebałeś mi skuterek. Ja i co mi zrobisz? Nigdy nie widziałem Piotera w takim stanie. Z pogodnego chłopaka zamienił się w piekielnego rozkurwiacza. Zajebiacie. Piotr sprzedał kopa na brzuch Pawła. Ziemia zadrżała. Okna się powybijały, a Paweł nic, tylko sobie beknął. Chłopaku, zjadłem se wczoraj worek bokserski, więc twoje uderzenia nic mi nie robią. Piotr odpalił jakiegoś superulta i zapierdolił Pawłowi w bebech trzysta razy. Paweł tym razem purpnął i powiedział: skończyłeś. Po czym chycił Piotera i ciepnął nim o mury szkoły. Skubany co dwieście kilo podniósł i ciepnął tym jeszcze. Paweł podbiegł do ledwo żywego Piotera i nakopał mu do ryja. Lecz ten wstał i sprowadził Pawła do parteru. My siedzieliśmy na ławce i podziwialiśmy to widowisko. I do tego przynajmniej pay-per-view nie trzeba kupować. Jak na to patrzę, to mi staje penis. Jesteś kurwa obleśny. Te patrzcie, on chce chyba autem ciepać. O kurwa, będzie z nosa strzelał chyba kozą.
Nagle z pizdy Miłosz wyskakuje z okna i spuszcza lanie Pawłowi i Piotrowi. Co ty gruba się zrobiłeś? Przerwałeś nam widowisko. Żarcie mi się skończyło. Dawać ten popcorn kutasy. Teraz dawać ławkę. A ten skuterek to czy jest? Nawet nie próbuj tego żreć wieprzu. No i chuj zeżarł. No co kurwa? Głodny byłem. Dobra, idę do Domelo. Budzimy ich czy to srać. Pierdolimy ich pucie do domu. Borys, zostaw jego jajca, proszę. Ale one takie fajne w dotyku, choć dotknąć. Namówił jebany. Pomacałem jajca chłopaków i wróciłem do domu.